Nie traćmy czasu.
Tak. Mamy zadanie do wykonania w twierdzy Zakaru.
Mama klimacik.
Zakończmy to!
No dobra, lecimy! Dawać mi tu kogoś do kilnięcia. Let's kill someone.
Wyglądasz jeszcze gorzej niż zwykle, staruszku. Dam sobie radę z rytuałem sam. Mogę mówić tylko za siebie. Ale tak, jestem. Przynajmniej na tyle, by dostroić kamień dusz. A jeśli chodzi o to, co nastąpi później, schwytanie Lilith, uwięzienie jej w kamieniu. Wiemy, jak to wychodziło w przeszłości. Muszę wierzyć, że wszystko zależy od nas. Nie od przepowiedni, Inariusa, czy kogokolwiek innego.
Coś tu jest nie w porządku.
Howoc. Siemaneczko.
Wszystko tu jest nie w porządku. Musimy się śpieszyć.
To go, a nie gadamy.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
No, tu już byliśmy. No, dawaj, dawaj, ziomuś.
Dobra, Almoracie. Teraz nakreślimy sześć symboli Dentasa w kolejności. Następnie...
Dentasa.
Ponownie drugi i czwarty odwrócony.
<laughs> Miło widzieć, że w czymś się w końcu zgadzacie.
Skup się. Zaczynajmy.
Let's go. No.
Tam. Czujesz to?
Ty, czuję.
O co chodzi, wiedźmo?
Ktoś nadchodzi. To Eliasz.
Jest tutaj? Musimy...
Ani się waż podchodzić, Noracie!
Ja powalczę.
Hmm. Sama go zabiję.
Idziemy zabić Eliasza.
Siódmy raz.
Drzewo domaga się zapłaty! I ja również.
Podpalę to żałosne drzewo i cisnę twoje zwłoki w płomienie. Nie jestem nic winien nikomu, poza matką.
Potrzebuję więcej czasu. Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Ile razy musimy to robić, zanim zrozumiesz? Moje życie nie należy do ciebie.
Zstąpiłam do najgłębszych komnat zatopionej świątyni Eliaszu.
Ta fabuła.
Odarłam cię z resztek tajemnic.
Fokus. Fokus, pokus. Co tutaj jest? Lawina. No fantastyczne staty. Co dalej? Dogoń coś tam tą laskę.
Nie jestem jeszcze gotowa. Nie jestem jeszcze gotowa.
Tutaj jestem! Zgubiłam go w tunelach, ale bagno się nim zajęło. Już mieliśmy to skończyć bez ciebie, Horadrimie.
Wciąż żyje? Gdzie jest?
U kresu swego krwawego szlaku. Tędy.
Kurde, przydałoby się go w końcu killnąć. Ziomek jest wkurzający.
Nie jestem jeszcze gotowa.
O! Padł?
Taiso. Muszę z nim pomówić.
Mów więc, Horadrimie.
Lorat.
O, Eliaszu. Naprawdę było warto? Jesteś pewien?
Sprowadziłem Lilith do sanktuarium. Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. A kiedy piekło rozleje się ogniem po świecie, to ja powinienem stać u jej boku, by je odeprzeć. Musiałem radzić sobie sam i przekroczyć granice, do których ty nie chciałeś się nawet zbliżyć. I co z tego masz? Zmarnowane życie, nic więcej. Więc nawet nie próbuj mi przebaczać, starcze, bo jesteśmy tutaj przez ciebie! Czy było warto? Pytanie godne tchórza, Loracie. Pasuje do ciebie.
Eliaszu z Aranoch.
O, daruj sobie.
Z własnej, nieprzymuszonej woli złożyłeś przysięgę drzewu szeptów.
Nie zasłużyłem na taki los.
Drzewo nie zapomina przysiąg i nie wybacza dłużnikom. Przyszedł czas zapłaty.
Bloody Mary. Bloody, bloody. Szkoda, że zginął. <laughs> No tak. Wiesz, ja nie znam do końca tego lore. Książki są nie książki i tak dalej.
Słyszę śmiech na wietrze. Głowa Eliasza zwisa z drzewa szeptów, a wasz kamień dusz jest dostrojony.
Więc to, co jest w grach, to jest taka popeczka.
Tu was opuszczam.
Odchodzisz?
W książkach jest więcej
Musimy zmierzyć się z Lilith. Miałem nadzieję, że do nas dołączysz.
fajnych info.
Znam powagę waszej misji, ale Lilith pozostaje waszym zmartwieniem. Moje leżą gdzie indziej.
Chyba lecimy do aktu piątego.
Zatem to pożegnanie.
Musimy szybko ogarnąć.
Ach, dziękuję też za, za herbatę.
Uważaj na siebie, Donanie.
I od pięćdziesiątego pierwszego paragoniki.
Zwróciła się do mnie po imieniu. Lorath nie uwierzy. Gdzie on jest?
Nie widziałam go od, od czasu, gdy Eliasz umierając nazwał go tchórzem.
Jak chce udowodnić swoją odwagę? Pojechać samotnie zmierzyć się z Lilith?
Eliasz nie powiedział nam, gdzie ją znaleźć.
Ale jego głowa jest na drzewie szeptów, więc drzewo wie, dokąd zmierza Lilith. Lorath mógłby zapytać, ale musiałby za to zapłacić.
Jak to zapłacić?
Czy, czy, czy.
Tak samo jak Eliasz, wiecznością na drzewie.
Życiem.
Bracie, nie! Do drzewa, szybko! Powstrzymaj go!
Drzewa. Szybko, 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 szybko do drzewa. Gdzie jest to drzewo? No co jest? Okej. Okej. To już było.
Nie mogę tego tutaj zrobić.
A głupie.
Lilith zdecydowanie zbyt długo była dwa kroki przed nami.
Kurde, byliśmy tak blisko i już nie było widać ten.
Drzewo wiedziało, gdzie ją znaleźć. Zapytałem więc. Odpowiedź była warta ceny.
Warta ceny? Jesteś winien drzewu swoją głowę. W dniu, w którym umrzesz, zostaniesz tu przytargany, by wisieć razem z innymi.
Miałem cię zapytać o zgodę? Już po wszystkim. Zapomnij o tym. Gdy my tarzamy się tu w błocie, Lilith jest w drodze, by wchłonąć moc Mefista. Znalazła przejście do piekła i zbliża się z kluczem.
Gdzie jest ta brama, bracie?
O, sorry.
Pod Kaldeum.
Na pewno napotka jakiś opór.
Otóż nie. Głupcy przyjęli ją z radością. Od nas zależy, czy ją powstrzymamy i uwięzimy w kamieniu dusz. Tylko to się liczy.
A jeśli Lilith już przeszła przez bramę?
Pójdziemy za nią do piekła. Zrobię co w mojej mocy, by nas tam doprowadzić.
Tylko nasza czwórka? To szaleństwo!
W końcu premiera, no.
Nie szaleństwo, dziecko. Obowiązek.
My już gramy od czterech dni, ale tak.
Przygotujemy się w Tarsaraku, abyśmy mieli jeszcze czas.
Można tak nazwać. Siemaneczko, Magikus.
Dziwne uczucie, wiedzieć, gdzie skończysz po śmierci. No ale przynajmniej mam jedno zmartwienie z głowy. Czasami trzeba po prostu wybrać mniejsze zło. Potrzebowaliśmy odpowiedzi i je otrzymaliśmy. Lilith szykowała się do szturmu na wrota piekieł. Pakt z Astarotem, Ratma i klucz. To o to w tym chodziło. Nie wiedzieliśmy, że kiedy my błądziliśmy po bagnach, Inarius rozpoczął własną kampanię przeciwko Lilith. Ich bitwa zmieniłaby świat w pustkowie, które niezależnie od jej wyniku czekałby straszny los. Wiedzieliśmy, że musimy się śpieszyć, ale tego, co się stało później, nie mogliśmy przewidzieć.
Dobry, dobry, no, dzięki, dzięki. Level up, pięćdziesiąty poziom. Ha, mistrzostwo, proszę bardzo. Int, siła woli, int. Czy, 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 czy. Jeden punkcik.
Tak, potem paragoniki. Sekundkę, tylko tak sobie rzucę okiem, co tutaj dają. Tak, na szybkiego. Na początku nic ciekawego. E, mam pytanie. Jest możliwe zmienianie kolejności skilli? Ogólnie no, możesz sobie wziąć, przerzucić sobie z miejsca na miejsce i stąd możesz sobie też przerzucać, na przykład złapać to i wrzucić tu. No i oczywiście jak chcesz tutaj dać te dwa zaklinania, no to też bierzesz sobie, przerzucasz tutaj, przekładasz. I tutaj też możesz sobie zmienić nazwy, znaczy zmienić sobie klawisze. Ja mam na przykład A S D Q, tak zawsze grałem. No. Jak chcesz coś, to przy, przeciągasz i to możesz zamieniać z miejsca na miejsce. Wiesz? Ciach, ciach. Nie wiem, czy o to ci akurat chodzi. O, ja mam, ja mam pod ten. Ogólnie jest, jak wciśniesz I, to masz drzewko umiejętności, przypisz umiejętności, tak? I tu możesz sobie przeciągać, po prostu myszką sobie przeciągasz.
Right, dzięki piękne. Wow. Shanzi Keda. Jedna osoba. Dzięki piękne. Dzięki za rajd. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Nie gdy jestem w mieście.
Twoje milczenie tylko jeszcze bardziej cię potępia!
Chcę mieć kogoś na zachodnim trakcie i strażników na murach.
Yy, wydaje mi się, że tak, bo dopiero co doszedłem do tego paragonu.
Grzesznicy będą tędy uciekać. Nie przepuśćcie żadnego!
Znaczy do tego levelu. Trudno mi powiedzieć, ale raczej tak.
Lorath i Donan ruszyli już do Caldeum.
Tutaj umiejętności trochę więcej można włożyć, bo mm, zaraz wam pokażę.
Uznali, że najlepiej będzie podążyć za rycerzami zmierzającymi do miasta.
Jeszcze dodatkowo można mieć
Ale ja wolałam na ciebie zaczekać.
osiem punktów, dziesięć punktów.
Mogę cię o coś zapytać? O coś osobistego.
Pewnie docelowo zwiększą.
Wiesz, że możesz.
Masz czasami wrażenie, że twoje czyny nie mają znaczenia?
Level jest pięćdziesiąty.
Częściej niż chciałabym przyznać.
Na cztery levele punktów.
Mają mnie za bohaterkę, ale w głębi duszy targają mną wątpliwości. Mogę być potężna, ale mam wady.
Na jeden level cztery punkty paragonu. Aha, okej.
Staram się, ale to wciąż było za mało dla Jorina i twojej matki.
Z czasem nie jest łatwiej?
No tak. No tak, level jest setny.
To możliwe, jeśli ma się dobrego sojusznika.
Seteczka.
Dziękuję za szczerość. Świadomość, że nie jestem sama, pomaga. Powinniśmy ruszać. Znajdę resztę w Caldeum.
Czekajcie. Nie wiem, czy się nie muszę siarnąć. A jeszcze nie, nie chce mi się. Dobra. Gdzie teraz? Tu.
Nie gdy jestem w mieście.
A, miałem wam pokazać. Czekajcie, to się cofnę. Tu jak bierzecie to, kolekcję, wyzwanie, nie, nie kolekcję, mapę. Pod W, W jak wciśniecie w moim przypadku, to tutaj macie wszystkie krainy, tak? Pierwsza kraina, druga, trzecia, czwarta i piąta. I teraz w zależności od tego, co robicie, odblokowujecie punkty nawigacji, twierdze i tak dalej, zadania poboczne. Odkrywacie teren i tak dalej, i tak dalej, to zbieracie punkciki. I tutaj jak coś tam zrobicie, no to macie jeden punkt umiejętności. Jed, jed, na przykład jedną miksturę. Tutaj jeżeli dojadę do czterystu, no to będę miał drugi punkt umiejętności, więc z danego regionu będę miał dwa punkty umiejętności i teraz tutaj będę sobie mógł coś dołożyć, tak?
Nie wiem, będę mógł tutaj sobie jeszcze jeden dodatkowy punkt dołożyć, tu jeden, tu jeden, tak? Na tej zasadzie. I w ten sposób tutaj będziemy mogli uzyskać W, będziemy mogli uzyskać tu dwa punkty, dwa, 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 więc dziesięć punktów umiejętności będziemy mogli dodatkowo uzyskać. Więc opłaca się robić, odkrywać, robić.
Biała ten medalion bardziej niż cokolwiek innego. Musi tutaj być.
Matka nie żyje. Musimy uciekać do cholery.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować. Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Jest boss.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Ciach, ciach, ciach. Zróbmy to. Eee, jak endgame? Taki rozczarowujący, czy jest ok? Nie, endgame jest, jest fajny z tego, co widziałem. Nie wiesz, no ja oglądałem streamy innych streamerów, tak, angielskojęzycznych i nie tylko, więc ogólnie mi się podobało.
Potrzebuję więcej czasu.
Powolutku, powolutku sobie robię, bez pośpiechu. Będzie super. Jest super już. O, gobliny, gobliny, gobliny.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Hełmik. Dobrze, hełmik mam bardzo średni. Jak tam hełmik? Hydra. O, szału nie ma, ale pod ogień jest dobry. Czy pod zimno? Nie wiem, czy w biedzie pod zimno właśnie nie ma hydry. Tak <laughs> dziwne to jest. Mogę zostawić. Nie jest źle. Ale to nie wiem, czy to jest dla mnie dobry teraz.
Nie dajcie się otoczyć!
Ilu kultystów zabili? A ilu niewinnych?
Wiecie co? Pytanie, jak będzie wyglądał sezon.
Potrzebuję więcej czasu z nieba.
Nie wiem, czy nie będzie wyglądał sezon tak trochę jak w tym, jak w Immortalu.
Magia śmiertelników nie jest do tego zdolna.
Wiemy go!
Jak w tym, jak w Undecember, że tak naprawdę postać jest ta sama, a oni tylko dodają jakieś pierdoły
Zwolnij trochę. Pamiętaj, że jak umrzesz, utkniesz z Eliaszem na całą wieczność. Nikt by tego nie chciał.
Aż taki stary nie jestem.
i, i podnoszą cały czas e, poziom setny, poziom sto dwudziesty, poziom sto czterdziesty postaci i tak dalej. Na tym może polegać i to by było fajne.
Jesteś wreszcie.
Tak do końca nie wiemy, jak będzie działał sezon.
Rycerze plądrują to miejsce.
Czy trzeba będzie tak jak w Diablo trzy od początku.
Lilith jest tutaj.
Tak. Jest tak, jak mówiło drzewo.
Dzięki za followeczka.
Deszcz, piekielne pomioty i inne gówna wychodzące z piekielnych wrót pod pałacem.
Wizjusz, dzięki piękne. Pozdrawiam, pozdrawiam. Dzięki piękne za wsparcie.
Otworzyła je. Jeśli pochłonie esencję ojca, sanktuarium czeka zagłada.
Za followki, suby, dotacje. Dziękuję bardzo.
Nie możemy do tego dopuścić.
Te zwłoki wystawione na widok publiczny. Nie ma w tym żadnej światłości.
Nie bez powodu stanowią przykład.
Ten krwawy deszcz to znak, na który czekali.
Słyszeliście? Wspomnieli władcę nienawiści.
Mefisto.
To, to niemożliwe. Ten kult należał do Eliasza, a on sam należał do Lilith.
Hmm.
Rycerze, nadeszła chwila opisana w przepowiedni. Lilith ucieka przez wrota piekieł. Zgładzę ją w tej dziurze, którą zwie domem. I otworzę drogę do niebios.
Dobry.
Tak jak zostało mi przekazane.
Dobra, rozpierducha teraz będzie.
Włócznia światłości, przeszywająca serce nienawiści. Ci, którzy zginą w tej bitwie,